Karolina Olejak, dobry wieczór. I tych, którzy niepokoją się, gdzie redaktor Szubartowicz, uspokajam. To tylko krótki urlop, już jutro wraca do punktu widzenia. A ze mną na miejscu gość Adrian Zandberg, Partia Razem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I zaczynamy od powrotu kontroli na granicę polsko-niemiecką i polsko-litewską. Popatrzmy.
Na granicy z Niemcami wszystkie przejścia graniczne stały się obiektami infrastruktury krytycznej. To znaczy, że te miejsca podlegają szczególnej ochronie.
Celem tych kontroli jest walka z nielegalną migracją, walka z przestępczością przemytu ludzi. One nie są nakierowane przeciwko obywatelom Polski czy obywatelom państw Unii Europejskiej.
Proponujemy nowe rozwiązanie, to znaczy ustawę o prawie państwa polskiego, a w praktyce prawie ministra spraw wewnętrznych do tego, żeby rozporządzeniem ustalił listę krajów, których obywateli my nie przyjmujemy.
Donald Tusk najpierw bajki opowiadał, a teraz został zmuszony do tego, żeby zobaczyć, że jest problem na granicy.
Wznowienie kontroli na granicach to był potrzebny ruch, konieczny ruch rządu.
Myślę, że cała ta sekwencja pokazuje słabość rządu, bo od wielu miesięcy mamy do czynienia z sytuacją, w której Republika Federalna Niemiec nie przestrzega Schengen, a i dosyć otwarty sposób działa wbrew przynajmniej duchowi, jeśli nie literze traktatów.
To może potrzebna tu była dyplomacja, a nie zamykanie granicy, kontrola na tych granicach.
E, więc e, przede wszystkim nie, rząd nie wykorzystał narzędzi, które były dostępne wcześniej. Ja mówię o tym, bo już wiele miesięcy temu my jako Razem alarmowaliśmy o tym, jakie są konsekwencje nieprzestrzegania przez Niemców Schengen dla mieszkańców terenów przygranicznych. Bo tam są ludzie, którzy po prostu każdego dnia jadą do pracy po niemieckiej stronie granicy, wracają wieczorem do siebie. No i przez to, że Niemcy zachowują się tak, jakby traktaty nie obowiązywały, stoją w kolejkach, ich życie jest mocno utrudnione. Więc teraz no, te utrudnienia się nie zmniejszą, a wręcz przeciwnie. Natomiast ja no, dziwię się, że rząd nie używał tych narzędzi nacisku, które już wcześniej były.
Tylko jakich właściwie narzędzi nacisku?
T S U E. No T S U E, jeżeli...
Tylko co to w praktyce oznacza? Bo rząd mówi tak, prowadził ofensywę dyplomatyczną, próbowali wykorzystać wszystkie te narzędzia, które były dostępne, ale sytuacja jest na tyle poważna, tych nielegalnych przejść jest na tyle dużo, że te kontrole to już kolejny niezbędny punkt.
Ja nie będę wkraczać w gestie kompetencji Straży Granicznej, gdyż mam taką zasadę, że staram się nie udawać kogoś, kim nie jestem. Wielu polityków w Polsce w jednym tygodniu jest ekspertami od geopolityki, w następnym wciela się w rolę strażników granicznych, a w kolejnych Zajmuje się profesjonalnie walką z, z chorobami zakaźnymi. Więc ja tego nie robić nie będę i nie będę udawać tutaj, że, że jestem przedstawicielem Straży Granicznej. Natomiast to, co widzę, to że jeżeli chodzi o te drogi zabezpieczenia interesów mieszkańców terenów przygranicznych, które były dostępne w postaci zabezpieczenia i w postaci skierowania, e, skierowania e, postępowania Republiki Federalnej do, do T S U E, no one nie zostały wykorzystane. No i generalnie sekwencja, w której, e, w której e, rząd e, no, trochę tańczy tak, jak mu pan Bąkiewicz zagrał, chwały rządowi nie przynosi.
Dobrze, ale ja nie namawiam pana do bycia czy działania w roli strażnika granicznego, ale jednak jako polityk powinien pan mieć przemyślaną strategię migracyjną. I co właściwie dzisiaj Lewica ma do zaproponowania? Bo z jednej strony troska o tych, którzy znajdą się w, róż- w wyniku różnych trudnych sytuacji na polskich granicach, z drugiej strony kwestie bezpieczeństwa i to, że cała Europa coraz bardziej przesuwa się właśnie w prawą stronę w tej kwestii. Coraz częściej mówimy właśnie w duchu bezpieczeństwa, ochrony granicy, właśnie o migracji, więc jak właściwie zważyć te dwie perspektywy?
Ja uważam, że od kilku dni e, trochę rozmawiamy obok realnego tematu.
No dlatego chcę pana naprowadzić na ten realny problem, bo przed nim dzisiaj stoimy.
Real, więc wydaje mi się, że realny, wydaje mi się, że, wydaje mi się, że realny problem, przed którym stoimy w Polsce, to jest działalność różnego rodzaju e, szemranych agencji pracy. Agencji pracy, które sprowadzają do Polski pracowników w dużym stopniu w tym momencie z Ameryki Łacińskiej, zatrudniają ich w półniewolniczych warunkach. Kontrola nad tym ze strony państwa, mówiąc, mówiąc delikatnie, skromna, żeby nie powiedzieć żadna. I pozwalamy na patologiczną sytuację i trochę się dziwię, że tą sprawą od wielu, wielu miesięcy, to jest problem, który narasta, rząd się nie zajmuje, bo, bo to realnie ma zły wpływ na polski rynek pracy. No i też, jak widzieliśmy w ostatnich, w, przy, przy okazji ostatnich wydarzeń, ten brak kontroli państwa nad tym, co się dzieje, ma też, ma też inne, bardziej dramatyczne konsekwencje.
Tylko
Ja mówię o tym dlatego, że wydaje mi się, że w, skupiła się opinia publiczna, uwaga opinii publicznej, uwaga mediów, bądź na grupach starszych osób, które siedzą w okolicy granicy i patrzą w stronę granicy, bądź na jakichś krewkich kibicach, którzy, w, którzy udzielają wywiadów do kamer. Natomiast no, jeżeli mamy na serio rozmawiać o polityce migracyjnej i o wpływie migracji na rynek pracy, to powinniśmy rozmawiać właśnie o tym, o tym, w jaki sposób eliminować takie negatywne, wpływające źle na polski rynek pracy e, konsekwencje kompletnie nieuregulowanej sytuacji.
Tylko my tę rozmowę już przeprowadzamy właściwie od wielu lat, bo najpierw pamiętam dyskusję o tym, że brakuje nam strategii migracyjnej, później taki dokument się pojawił, został nawet przyjęty i tamte kwestie regulacji rynku pracy też się pojawiają. Problem tylko polega z tym, że mamy problem z egzekwowaniem tego prawa. Prawo pracy obowiązuje, tylko problem jest z tym, że ci ludzie, którzy przyjeżdżają do nas, temu prawu pracy właściwie nie podlegają i są niewidoczni dla państwa.
Ja uważam, że poziom swobodnego funkcjonowania tych agencji pracy jest źródłem tego problemu, bo e, ja, ja panu, ale ja mogę bardzo łatwo odpowiedzieć na to pytanie, jak to się dzieje.
Tylko jak to się dzieje? To są ogromne agencje pracy i pytam, jak to, jak to uregulować.
No po prostu organizacje biznesowe naciskają na władze publiczne, żeby przymykały oko. To się dzieje. Dzieje się to, że wystąpi jeden czy drugi znany i medialny biznesmen i powie o tym, że ze względów demograficznych mamy w Polsce problem na rynku pracy, więc wicie, rozumicie, nie wolno przeszkadzać. No i potem mamy takich dżentelmenów, którzy z jedna ludzkiej krzywdzie i na rozwalaniu rynku pracy po prostu zbijają bardzo duże pieniądze. Uważam, że to należy po prostu ukrócić i ja mam poczucie, że mieszamy tutaj dwie rzeczy, które są z trochę różnych porządków, tak? Jedna sprawa to jest po prostu kwestia obrony granicy i oczywistych e, e, praw naszego państwa, jak i każdego państwa do tego, żeby kontrolować to, kto na teren tego państwa wjeżdża, kto na ten teren zostanie wpuszczony, kto nie zostanie wpuszczony. Druga rzecz to jest kwestia tego, czy Polska przestrzega e, prawa międzynarodowego, jeżeli chodzi o przyjmowanie wniosków azylowych. Nie przestrzega go, moim zdaniem, w sposób sprzeczny z konstytucją. Trzecia, odrębna, to jest właśnie kwestia podejścia do migracji ekonomicznej i, i polityki migracyjnej w tym zakresie. Tutaj moim zdaniem mamy w Polsce, mówiąc otwarcie, wolną Amerykankę. I to było widać za rządów PiSu, który wydawał na gigantyczną skalę pozwolenia, które były tak naprawdę takim biletem wjazdu na teren Unii Europejskiej. No ale to widać nadal, jeżeli chodzi o tę patologię funkcjonowania e, tych agencji pracy i, i, i które no, z jednej strony po prostu traktują w nieludzki sposób tych, którzy, którzy, którzy są tutaj ściągani do, do tej pracy, no, która ma charakter półprzymusowy, no, a z drugiej strony w oczywisty sposób źle wpływają na rynek pracy. Ja jestem zwolennikiem bardzo ostrożnej i umiarkowanej polityki, jeżeli chodzi o kwestię migracji ekonomicznej. Uważam, że z takimi patologiami jak te, z którymi mamy do czynienia w przypadku tych agencji, należy walczyć bardzo mocno i ukrócić je przy samej ziemi, dając także większe kompetencje inspekcji pracy.
Tylko dos- doskonale,
Kompetencje, których niestety rząd przez półtora roku nie dał, ale
tylko doskonale pan wie o tym, że dzisiaj lewica mówi w ten sposób o kwestiach migracji, o bezpieczeństwie, ale cała lewica na świecie była bardzo mocno otwarta na tę migrację i dzisiaj mamy realny problem. Z jednej strony potrzebujemy migrantów, potrzebujemy ich do pracy, potrzebujemy ich zaangażowania. Z drugiej strony mamy takie nastroje społeczne, że nawet ci, którzy są bliscy kulturowo Polakom, nie są tutaj mile widziani.
no, Powtórzę to, co powiedziałem przed chwilą, to znaczy to są dwa porządki. Jedna sprawa jest taka, że jeżeli ktoś chce złożyć wniosek o azyl w Polsce, to ja uważałem, uważam i będę uważać, że ten wniosek należy uczciwie rozpatrzyć. Sprawdzić, czy ktoś naprawdę ucieka przed prześladowaniem politycznym, czy religijnym, czy kogoś prześladują za to, że działa w opozycyjnej partii politycznej, albo za to, że nie wiem, jest chrześcijaninem w jakimś fundamentalistycznym kraju. Jeśli komuś przysługuje ten azyl, to ten azyl powinien dostać. E, uważam, że te, to, w jaki sposób zachowywały się obydwie partie prawicowe, znaczy i, i PiS, i Platforma w tej sprawie, jest po prostu nie w porządku. Ale uważam, że należy to rozdzielić od innej rzeczy i tu dla odmiany mam bardzo krytyczną opinię o tym, co wyprawiała poprzednia władza, ale także co, co dzieje się za tej władzy. To znaczy uważam, że należy być dosyć ostrożnym, jeżeli chodzi o to, jak projektujemy imigrację ekonomiczną, bo jest też pewna wydolność naszych instytucji, która na tyle, na tyle, żeby zapewnić to, żeby dzieciaki naprawdę chodziły do szkoły, żeby nie dochodziło patologicznych sytuacji w rodzinach, żeby zapewnić bezpieczeństwo. No i trzeba projektować to, na co się tutaj decydujemy, tak żeby po prostu było co racjonalne. Tej racjonalności uważam, że przy masowym wydawaniu wiz za pisowskich czasów nie było i uważam, że tej racjonalności nie ma w momencie, kiedy państwo nadal pozwala na funkcjonowanie tych patoagencji pracy.
A to już pytanie, jak egzekwowana jest strategia migracyjna i to już pozwoli pan, będę zadawać koalicji rządzącej. Marszałek Hołownia spotkał się z politykami Prawa i Sprawiedliwości i dzisiaj tłumaczył, dlaczego do tego spotkania doszło. Posłuchajmy.
Przyznaję, miejsce spotkania, które zaakceptowałem, było błędem. W następnym razem miejsca spotkań, które odbywam, będę z pewnością wybierał, też wiedząc, jakie emocje to budzi, bardziej starannie, ale powtarzam, nie sam fakt rozmowy, bo rozmowa również z przedstawicielami opozycji ma prawo, zwłaszcza w przypadku marszałka Sejmu, i powinna się odbywać.
Jeżeli państwo dopytujecie, czy dotyczyło rządu technicznego, nie, to spotkanie nie miało tego na agendzie. Ale jeżeli państwo nas pytacie jako polityków Prawa i Sprawiedliwości, co my myślimy na temat Donalda Tuska, każdy dzień na dymisję Donalda Tuska jest dobry.
Jesteśmy w koalicji, powinniśmy mieć do siebie zaufanie i to zaufanie zostało naruszone przez Szymona Hołownię, który spotykał się nocą potajemnie w prywatnym mieszkaniu z liderem opozycji.
Pan spotyka się z Jarosławem Kaczyńskim?
Poza Sejmem nie miałem okazji. E, nie, nie, szczerze mówiąc, myślę, że ta historia głównie pokazuje to, jak bardzo są już skłóceni ze sobą i no, pytanie, na ile zdolni do dalszej współpracy ci, którzy tworzą obecną koalicję rządową.
Żal panu, że tak do takiego spotkania nigdy nie doszło? To pana nie oburza to spotkanie, które odbyło się w nocy, odbyło się w prywatnym mieszkaniu zamiast w gabinecie marszałka?
Też wydaje mi się, że naturalnym miejscem dla takich spotkań jest raczej Sejm. Natomiast Powiem też, że trochę mnie bawi o oburzenie części, no, zwłaszcza tych związanych blisko i bardzo blisko, i jeszcze bliżej z Platformą Obywatelską, tak zwanych niezależnych komentatorów, którzy teraz na, na tym, na tym Hołowni psy wieszają, bo pamięta pani z pewnością, jak pięć lat temu były wybory prezydenckie i jak Platforma z PiS-em dogadały się na to, że Platforma będzie mogła zrobić podmiankę kandydata i w sposób dosyć no, niebywały w, w, we współczesnym świecie w, w, wymienić panią Kidawę-Błońską na pana Trzaskowskiego, co było w interesie Platformy Obywatelskiej, która bała się tego, że jej kandydatka nie wejdzie do drugiej tury i że w efekcie Platforma przestanie być ważną partią na polskiej scenie politycznej. No ale to było też w interesie Kaczyńskiego, no bo po pierwsze PiS czuł, że ma większe szanse wygrać z Trzaskowskim, a po drugie no, w interesie PiSu jest to, żeby podtrzymywać Platformę przy życiu i zdrowiu, bo wiadomo, że Platforma żywi się konfliktem z PiS-em, a PiS konfliktem z Platformą.
Ale właśnie do was,
Mówię o tym, bo nie pamiętam tych pięć lat temu z tych samych ust tak, takiego wielkiego oburzenia takimi dogadywaniem się spotkaniami.
ale do was zarzut jest właśnie, zarzut do was jest właśnie o tym, że jeżeli chce się robić politykę sprawczą, chce się osiągać pewne rezultaty w polityce, to trzeba się spotykać, trzeba się dogadywać, a wy nie chcecie dogadać się ani z jednymi, ani z drugimi.
Ale mnie to, ale mnie to nie... Nie, nie, ale mnie to, ale żeby była jasność, mnie nie oburza ani jedno, ani drugie. Nie oburza mnie to, że pan marszałek Hołownia spotyka się z przedstawicielami innych partii politycznych, także tych, które są w opozycji wobec, wobec obecnego rządu. Byłoby to dosyć szalone, gdybym uważał inaczej, gdyby też namawiał pana marszałka, że nie spotykał się z nami. A także i my czasem się spotykamy, bo istotą polityki jest to, że rozmawia się o tym, co możliwe, co nie jest możliwe. Natomiast nie oburzało mnie też, powiem szczerze, wtedy to, że partie polityczne ze sobą rozmawiały, choć na co dzień są bardzo mocno skłócone. Nie oburzało mnie, tylko bawiło po prostu i bawi mnie też teraz ten kontrast. Natomiast o sprawach trzeba rozmawiać, tak, no.
A rozmawiacie z Prawem i Sprawiedliwością? Wyobrażacie sobie jakąś formę koalicji w przyszłości z Prawem i Sprawiedliwością?
Ja w ogóle myślę, że zbliżamy się powoli do czasu, kiedy i o Prawie i Sprawiedliwości, i o Platformie Obywatelskiej w obecnej formule będziemy mogli szczęśliwie zapomnieć jako o głównych blokach.
Ach, to jest pan optymistą.
Tak, jestem optymistą, bo widzę, że po prostu rośnie grupa wyborców i wyborczyń, którzy mają już tego dosyć. I <laughs> nawet w tych wyborach było widać, co po liczbie głosów, które padły na kandydatów spoza duopolu, ale też jak się spojrzy na to, jak...
Przy jednoczesnej sytuacji, gdzie dwóch kandydatów tych partii weszło do drugiej tury.
Jasne, tylko zobaczmy też, jak ludzie odpowiadali na pytanie, dlaczego głosują na tych kandydatów. No to istotna, olbrzymia część z nich nie głosowała za tymi kandydatami, czy to za prezydentem elektem Nawrockim, czy to za prezydentem Trzaskowskim, tylko głosowała przeciwko temu drugiemu, z mniejszym lub większym niesmakiem.
Ale wie pan, że pa- dla partii Razem to jeszcze nie znaczy Nic dobrego, dlatego że przepływ między waszym elektoratem a elektoratem Konfederacji na odwrót wśród młodych ludzi jest bardzo duży, więc to oznacza, oznacza dla mnie nic dziwnego.
A co w tym dziwnego?
Ja to rozumiem, bo to jest odpowiedź właśnie na duopol, ale nie oznacza też nic dobrego dla partii Razem, bo to nie oznacza, że przywiązani są do waszego programu, tylko przywiązani są do bycia antypisem i antyplatformą.
Dla mnie też. Ludzie mają dosyć popisu i szukają innej odpowiedzi. Myśl, myślę, że bardziej więcej do narzekania mają tutaj w Konfederacji, bo prawda jest taka, że oni przez rok mieli puste pole, to znaczy byli jedyną poza PiS-em opozycją wobec obecnej większości rządowej, jako że Razem czas jakiś zajęło podjęcie pewnych decyzji politycznych, które w, uczyniły naszą pozycję jednoznaczną i czytelną. Nie wdając się w tę historię, to w, w Konfederacja miała, w, że tak powiem, fory w tym wyścigu, no ale w tej kampanii my startowaliśmy w kampanii prezydenckiej na poziomie w sondaży pół procent. Zakończyliśmy ją na poziomie pięć procent, miliona osób, które, w, które zagłosowały w, w, na nas, konkretnie na mnie. Więc to jest dla nas dopiero początek drogi.
A co jeśli za te dwa lata jednak ten duopol nie znudzi się Polakom i wygra albo Prawo i Sprawiedliwość, albo Koalicja Obywatelska, bo raczej te scenariusze są najbardziej prawdopodobne.
Drogi. Ja wcale nie uważam, że jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz i dlatego o tym mówię, że wie pani, jak się rozmawia w szczególności z wyborcami, z wyborczyniami, którzy są przed pięćdziesiątką, tymi, którzy w, no, nie jest tak, że czerpią w obraz polityki z jednej albo z drugiej tożsamościowej telewizji, no to ja nie, spotyk- nie spotykam już w ogóle takich, którzy w tej grupie wiekowej byliby gorącymi zwolennikami Platformy czy gorącymi zwolennikami PiSu. I oczywiście ja jakiś czas na straszeniu tą drugą stroną albo na tym, że mówi się jeszcze jeden raz można pojechać, ale to już się dzieje od lat, tak? I myślę, że ostateczna porażka Rafała Trzaskowskiego po stronie bloku liberalnego, ona pokazuje, że to już nie zadziała, że ta, ta czaszka już się nie uśmiechnie.
Tylko ta przegrana po stronie obozu liberalnego i to, co widzimy nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, pokazuje, że scena polityczna przesuwa się, ale na prawo i to tak będzie wyglądał przyszły rząd, jeżeli spełni się kilka innych jeszcze warunków.
No to się, a to się jeszcze, a to się, a to się jeszcze zobaczy.
Więc zarzut jest do was taki, że wy przyczyniacie się do tego, że ta scena polityczna jeszcze bardziej na prawo się przesunie, krytykując w ten sposób rząd.
Nie, no bądźmy poważni, to znaczy razem, ale rozumiem, rozumiem, że odnosimy się do, do, do niezbyt poważnego argumentu, e, być może bardzo poważnych osób, które go e, e, przedstawiają.
Jesteśmy poważni, to jest poważny zarzut poważnych ekspertów.
Razem jest prospołeczną, wolnościową opozycją wobec tego rządu. Jesteśmy w opozycji dlatego, że większość rządząca, a konkretnie Platforma Obywatelska, nie zgodziła się na sprawy, które są dla nas kluczowe.
Po pierwsze, osiem procent P K B na publiczną ochronę zdrowia. Mamy w tym momencie skrajnie niedofinansowane publiczne szpitale i to skończy się bardzo szybko forsowną prywatyzacją systemu, taką spontaniczną, gdzie ludzie po prostu czekając w coraz dłuższych kolejkach uciekają do sektora prywatnego, ci, którzy mają z czego zapłacić z prywatnej kieszeni. My przestrzegaliśmy przed tym, że ten proces następuje już wtedy, kiedy trwały negocjacje o powstaniu tego rządu. Usłyszeliśmy twarde nie dla ośmiu procent P K B na zdrowie.
Tylko z- znamy tę historię, to i mieszkalnictwo, ale gdyby przyszedł dzisiaj premier Donald Tusk i zaproponował osiem procent na ochronę zdrowia, resort mieszkalnictwa, wchodzicie do takiego rządu liberalnego?
Druga sprawa, druga sprawa, no ale to jest, ale my jesteśmy bardzo, ale my jesteśmy bardzo stabilni. Nas interesują te sprawy. Nas interesuje zmiana w tych sprawach. I tak jak byliśmy gotowi do tego, żeby wejść do rządu i objąć tę odpowiedzialność w momencie, kiedy rozmawialiśmy o tym w dwudziestym trzecim roku, no to tutaj nasze stanowisko jest niezmienne, ale niezmienne jest też, i to jest dosyć jasne, stanowisko obecnej większości, obecnej większości, której najwyraźniej nie przeszkadza taka stopniowa prywatyzacja ochrony zdrowia, obecnej większości, która nie wyprodukowała z siebie przez już niemal dwa lata, jak rządzi, jakichkolwiek realnych działań, jeżeli chodzi o zatrzymanie, odwrócenie kryzysu mieszkaniowego, obecnej większości wreszcie, która tak naprawdę prowadzi politykę antyrozwojową, bo to jest coś, o czym trochę mniej się rozmawia w mediach, bo to nie jest takie spektakularne i nie daje, nie daje takich ładnych obrazków telewizyjnych, tak?
No, zapewniam, że akurat o tych projektach prorozwojowych przy tym stole bardzo często rozmawiamy, bo to jest coś, co łączy Polaków ponad politycznymi podziałami.
Nie, ale właśnie, właśnie tak, ale nie, nie, proszę pozwolić, że... Ale co mam na myśli? Mam na myśli to, że mm, poza dużymi inwestycjami, które są absolutnie konieczne, mamy też kwestię nakładów na naukę i wydatków badawczo-rozwojowych. One w polskim sektorze prywatnym leżą. Polski sektor prywatny jest pod tym względem niewydolny i widać to bardzo dobrze, że niestety polskie firmy w sektorze prywatnym przyzwyczaiły się do funkcjonowania w określonym miejscu w łańcuchu dostaw jako poddostawca gospodarki niemieckiej, poddostawca gospodarki francuskiej. I tam nawet jak pojawiają się pieniądze, a przecież było tak, widzieliśmy jak rosły zapasy i jak rosły, jak rosły pieniądze na kontach firm w ostatnich latach, to się nie przekłada na zwiększone inwestycje, zwłaszcza te najcenniejsze, czyli te technologiczne, te badawczo-rozwojowe. To oznacza, i taka jest nasza analiza, nasze stanowisko jako Razem, że w Polsce w tę rolę musi w większym stopniu wejść państwo poprzez wydatki na instytuty badawcze, poprzez wydatki na uniwersytety, wreszcie poprzez bezpośrednie inwestycje, o których przed chwilą rozmawialiśmy.
Tylko pytanie, czy będziecie potrafili stworzyć taką opowieść, która przekona Polaków.
Na to także nie...
Jasne, to ważne, tylko trudne do opowiedzenia.
Pierwszy, pierwszy, pierwszy milion wyborczyń i wyborców już przekonaliśmy i mówię o tym z dumą, bo...
Ale to jest duma dla was, pięć procent, ale pytanie o szklany sufit, który macie do przebicia.
E, ale okej, okay, nie, ale mówię o tym, mówię o tym, mów, okej, mówię o tym, bo przez lata słyszałem, że szklanym sufitem dla Razem jest trzysta czterysta tysięcy głosów, Że to są nasze głosy w dużych miastach akademickich e, i które pozwalają na to, żeby kandydaci i kandydatki Razem mogli e, dostać się do parlamentu w ramach jakichś szerszych układów koalicyjnych, ale nie pozwalają nam na to, e, żeby pójść dalej. Słyszałem, że ten szklany sufit jest w tym miejscu. No więc z tych trzystu do czterystu tysięcy głosów dotarliśmy do miliona głosów, tak? Dotarliśmy do miejsca, w którym w grupie wiekowej do trzydziestego do trzydziestego piątego roku życia w, no jesteśmy na podium, tak? Na drugim miejscu ciągle jeszcze, ale walczymy o to, żeby to się zmieniło.
A co z Nową Lewicą? Bo politycy Nowej Lewicy coraz częściej mówią, że jednak tylko Razem, zjednoczona lewica ma sens. Taka lewica będzie skuteczna. Widzicie jeszcze jakieś pole do współpracy, do powrotu do takiej koalicji?
No, koleżanki i koledzy z S L D wybrali, że chcą pozostać w gabinecie Donalda Tuska, chociaż on nie zgodził się na realizację programu wyborczego, z którym startowaliśmy w dwudziestym trzecim roku. No my patrzymy na to inaczej, uważamy, jesteśmy wierni temu programowi, z którym żeśmy startowali, bo uważamy, że coś żeśmy ludziom bardzo konkretnego przed tymi wyborami obiecali i że no, nasze zobowiązanie to jest po prostu albo to zrobić, albo jeśli nie ma zgody premiera i obecnej większości na to, żeby to robić, to być w opozycji. I to jest podstawowa, dosyć zasadnicza różnica pomiędzy nami w tej sprawie.
I
My jesteśmy partią prospołecznej, wolnościowej opozycji wobec tego rządu. Natomiast no, proszę mnie zwolnić o pyta- o odpowiedzi na pytanie o to, jakie strategie polityczne chcą przyjąć ci politycy, którzy postanowili e, trwać przy, przy, przy Donaldzie Tusku, bo to trochę nie do, nie do mnie.
zwalniam z tego pytania, ale to tylko dlatego, że musimy już kończyć. Dziękuję serdecznie za naszą rozmowę.